Siemano, środa, 27. Już sprawdziliśmy to z Magdą, bo też nie wiedzieliśmy, jaki dzień dzisiaj.
Cześć.
Generalnie co? Odpalam na chwilę kamerę, żeby zobaczyć, kto zwyciężył, pokazać wam, kto zwyciężył. Słuchajcie, konkurs o koszulkę, ten, który wrzuciłem, czyli ten drugi youtuber, kto przyjechał się podpisać na naszej ścianie. Także możecie sobie zobaczyć. To było, jak wiecie, w tym filmie. Czyli wrzucamy go, robię w komentarzach, zrobię od najnowszych i szukamy. I szukamy, kochani. Kto zwyciężył, kto pierwszy odpowiedział, że to będzie Jarek na emigracji. Zobaczymy. Dobra. Lecimy, nic nie ma, nic nie ma związane z tym. I jest. Pierwszy komentarz i dał go pad budowa domu vlog. Zobaczymy, kto to jest. Proszę bardzo, youtuber. YouTuber i możecie sobie wejść na jego filmy. Też nagrywa. Także słuchajcie, to wszystko generalnie. A zwycięzca niech napisze tutaj w mailu do mnie i ja dalej powiem, jaki adres generalnie i tam wiecie, o co chodzi, kolor koszulki, rozmiar i tak dalej. Dobra, to na tyle. Dzisiaj nic nie robimy. Dzisiaj się resetujemy, odpoczywamy. Ciężko pracujemy z Magdą, żeby, kurczę, dom postawić. To dzisiaj dużo spraw papierkowych też trochę mieliśmy, nie?
Tak.
No,
Jestem do weterynarza.
także działo się.
Trzeba było podjechać
Trzeba było dziecko zawieźć do weterynarza.
do szczepienia.
No. Ciach. I jak się dzisiaj, Maksiu, czujesz? Powiedz, co? Po szczepieniu. Co?
No i w miarę dobrze. W miarę dobrze. Był grzeczny, jeszcze pazurki miał obcięte, nie?
To najważniejsze.
No tak. No, my się rozumiemy bez słów. O, kto idzie? Borys pewnie idzie.
To lecimy.
Dobra, ja uciekam, no.
Idziemy. I co tam? A miało nic nie wlatywać do sieci, ale generalnie macie szczęście. Wziąłem kamerę ze sobą, odpaliłem, także wlatuję do sieci. A co wlatuje? Magda, jakiś konkurs jeszcze był? Nie, na trzeciego jeszcze nie było konkursu, nie?
Nie, ale trzeci już się <laughs> wypowiedział kiedyś w komentarzu.
Ale to nie mów, nie mów, nie mów, bo to dalej ten konkurs będzie mógł być. Kto dobrze śledzi wszystko, to będzie wiedział, ale w międzyczasie może coś się zmieni, wiesz. Także nie myl tutaj.
No tak.
A generalnie co, weszło teraz ten?
No ale wiesz, tam ktoś napisał właśnie w komentarzu, że jedni no nie zdążą na przykład wejść, drudzy później, bo pracują, albo zmieni.
Dlatego łódź szczęścia, nie?
Dlatego, ale mówią, że najlepsze by było losowanie <laughs> tych osób, które dobrze napisały.
Tak?
I może rzeczywiście to jest dobry sposób, bo nieraz no,
Aha. To Magda to ogarnie przy następnym konkursie wtedy.
będę musiała wszystko spisać.
Ta. Co tu jeszcze? Idziemy na działkę zobaczyć, co będziemy jutro robić. Chcę, żeby Magda była ze mną, mnie zmotywowała.
No ja już dzisiaj powiedziałam, że mogę iść i zrobić jedną, to jest tą drugą ścianę zakołkować, czyli te dziury tak wywiercić, wydrążyć.
<laughs> Wywiercić.
No i kołki, żeby już była zrobiona.
I kołki wbić. Ale to pamiętaj, że ty stoisz i patrzysz na mnie, to ja to robię.
No <laughs> ty tylko i wyłącznie ten
No. A ja udaru nie ruszam, tylko dlatego tak kurczę ciężko mi idzie, bo ja normalnie.
wiercisz. No ty wiercisz, ja robię dziurki, wkładam kołki, a ty wtedy jeszcze kleisz.
Może inne wiertło wezmę. Do drewna. Do drewna.
No i byśmy już to zrobili, byśmy mieli z głowy, nie? Wiesz, coś mi tak po oczach.
Dobra, jutro generalnie wam oznajmiamy, słuchajcie, że wstajemy rano. Dzisiaj powiedzieliśmy sobie, że idziemy szybciej spać. Do 12 godziny już w łóżku, a nie tak.
No do 12 na pewno, ja ich normalnie i Borys i Emil, oni obydwóch takie nocne marki.
<laughs>
Ja już bym dawno poszła spać, to...
Ale tak, jak będzie stać nade mną Magda o 6 rano, to ja wstanę na pewno. Dobra, nie przedłużając, nie chcę, żeby film był długi. W sobotę przyjeżdża Kubus z EuroPV i przywozi mi najnowszy, wiem, najnowszego Huawei'a.
<laughs>
Zmieniam go, falownik, na lepszy, wyższy model z kumulacją energii. Z możliwością kumulacji energii. Tak to wygląda. To do następnego filmu. Zobaczycie, jak jutro lecimy ze wszystkim i czy daliśmy radę coś w ogóle zrobić. Na razie.
Poleciał?
Nie ma? Może wyżej wleciał. Ptak był, ptaszek.
Żeby sobie gniazdo nie zrobił.
Ale ja zostawiłem okna na całą noc?
No.
Wszystkie? A jak pada? Nie, tylko to jedno. Zamknij, zapomniałem. Nie, Maksiu? Coś chcesz powiedzieć? Nic?
Ptaszek tutaj był.
Taka wrzutka. Mieliśmy wam pokazać ptaszka, bo wleciał, no odpaliłem kamerę, on spieprzył oknem. Mały wróbelek. No dobra, to od razu tylko pokażę jeszcze, bo wziąłem Magdę do góry, żeby zobaczyć, co by chciała mi pomóc jutro. Czyli czy elewację, stać nade mną z batem, czy tutaj, słuchajcie, robić już tą dylatację. A dylatacja to nie jest ciężka robota. Trzeba po prostu... Trzymaj Magda w ogóle, kameruj mnie, ja pokażę dokładnie. Już niektórzy wiedzą, ale chcę, żeby widzieli, jak jest ciężka praca. Tutaj trzeba tą listewkę, o, tak jak jest, tam ją centymetr obciąć, żeby równo tam naszła, nie? Do tego podeszła. Trzeba ją tutaj przywiercić śrubkami gdzieś pięcioma. Zrobić tu następną i tu następną. No i trzeba taką membranę naciągnąć i tym automatycznym szywaczem trzeba ją po prostu przybić i to jest wszystko. Tak nasza praca ma wyglądać. Taka dobra robota na dwie osoby, słuchajcie, bo tu membranę trzeba przytrzymać. Wiecie, jeden szywki, coś takiego, może jakieś rusztowanie rozłożyć albo z drabiny, nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, no bo ja chcę to zrobić tak troszkę bardziej profesjonalnie, że tak nazwę. I nie chcę, słuchajcie, bezpośrednio tutaj wkręcić śrubki, tylko chcę ją nawiercić. Wiadomo, że ta śrubka nie może dociskać tego i tego, tylko tak jakby tylko tam ma się wkręcać, a tu ma chodzić luźno. Napiszcie, czy dobrze mówię, czy to nie ma znaczenia. Tak się chyba prawidłowo robi. A może w desce nie ma znaczenia? A może znowu wydziwiam jak z tymi kołkami, także mi od razu podpowiecie i będę przynajmniej wiedział. To na tyle. Maksiu, a wygina je? Ja, wygina je ty. Zobacz, jakie łuki się robią. Pokaż ją. W każdą stronę. Wyginają ładnie. Leci po skosie.
No kilka takich jest, nie wszystkie, nie?
No i wszystkie wygina. Się suszą, no wygina jak... Tylko wiesz co? Nie ma znaczenia, bo my i tak je przykręcimy dobrym wkrętem. Jak ich mocniej nie powygina do tego czasu, zanim się za to zabiorę. Odpoczywamy dzisiaj na tyle.
Mamy go!
Tutaj byliśmy na balkonie, a tam coś ćwirka. Ćwirka, no. <laughs> Uj! O, wyleciał, teraz wyleciał. Chodź, Max. <laughs> Max widział też. Maksiu, poleciał, poleciał ptaszek, już wyleciał.
Co jeszcze robię po nocy? Po nocy przyjechałem do Matiego na magazynek jego, do szefuncia, wysłać tą koszulkę.
Robocie,
Mati ma tu drukarki, huki-muki, wszystkie worki, bo wysyła online, jak wiecie, Mati ma części z rowerami pod tą nazwą, także możecie sobie wejść i zamówić coś u Matiego. Mati, na Allegro, nie? Też jedziesz.
Tak, no tylko na Allegro, nie?
Na Allegro, to jest nazwa z Allegro? No. A ja tu to już właśnie sobie widz wybrał białą koszulkę, M-kę, także ja ją zaraz pakuję w ten woreczek i jedzie do Gdyni czy Gdańska, nie wiem, mam tam zapisane. No i tak to wygląda.
Syf, nie? Dostawa.
Tak to wszystko wygląda.
Jeżdżą po dostawie.
Mati tu już paczki dla klientów wysyła. Codziennie kogoś uszczęśliwi.
Kończymy, sprzątamy i do domu.
Zawsze. No. I lecimy.
Jakby ktoś chciał sprężyny obniżające do Skody, <laughs> mogę wysłać, zapakować używane.
<laughs> Też są na miejscu. <laughs> To na tyle. Taka wrzuteczka.